Kolektor słoneczny heat pipe, manifold, czyli miejsce, w którym kolektory rury próżniowe odprowadzają temperaturę, odpowietrznik i czujnik temperatury, który jest tu włożony do środka kolektora. W skład instalacji solarnej wchodzi zespół pompowy z pompką, zaworami i czujnikami temperatury, rury karbowane nierdzewne, złączki do rur karbowanych, zawór maksymalny, zbiornik przeponowy na glikol, zbiornik C W U i zbiornik przeponowy na wodę C W U oraz sterownik solarny z zespołem czujników.
Jesteś zainteresowany więcej informacjami na, tak, na temat takiej instalacji, a nie wiesz coś, czego możesz się dowiedzieć, to tutaj masz komentarze. Pisz, pytaj, a my postaramy się w następnym filmie odpowiedzieć.